Witaj, w tym nagraniu powiem Ci, jaka jest najlepsza dieta, jakie jest właściwe podejście do diety dla Ciebie. Nie dla kogoś innego, tylko dla Ciebie. I żeby wybrać te właściwe podejście, wybrać tą właściwą dietę, musisz zadać sobie kilka pytań i musimy to dopasować pod Twoją osobę. Pierwsze podejście to są zdrowsze nawyki. Na początkowym etapie dbania o siebie, zmiany sylwetki, bardzo często ludzie od tego zaczynają, zaczynają wprowadzać zdrowsze nawyki, piją więcej wody, jedzą więcej warzyw i to jest świetne podejście, to jest świetny etap dla osób początkujących. Jeden z największych minusów tego etapu to jest to, że w pewnym momencie takie podejście jest niewystarczające, czyli ono działa do jakiegoś momentu. Jeżeli zaczynasz, jeżeli jesteś na samym początku swojej drogi, super, zacznij od zmiany nawyku, zacznij wprowadzać te nawyki, to jest według mnie najlepsze rozwiązanie. Ale jeżeli dotarłeś do momentu, w którym nie masz dalszego efektu, to trzeba iść dalej, trzeba przejść do kolejnego podejścia. I teraz bardzo ważne, dlaczego to podejście zmiany nawyków nie działa długofalowo albo działa do pewnego momentu? Ponieważ zmieniamy tylko nawyki, a nie monitorujemy swoich kalorii, nie wiemy, ile dostarczamy składników odżywczych, nie mamy bilansu kalorycznego, więc w pewnym momencie to przestaje wystarczać. No i zobaczmy, co mamy dalej. Indywidualnie dopasowana dieta pod Twoją osobę, rozpisana na przykład na cały tydzień, na dwa tygodnie, na cały miesiąc, taka, której trzymasz się po kolei i stosujesz się wszystkich zasad. To podejście jest dobre dla wielu osób, ale uważam, że głównie dla osób, które bardzo mocno muszą eliminować niektóre produkty z diety, dla osób, które mają problemy zdrowotne, albo dla osób, które chcą mieć konkretny przykład i y, trzymać się jakiejś rozpiski i nauczyć się tego wszystkiego. Czyli na konkretnej diecie, na przykład od dietetyka, od kogoś, te osoby dostają tą dietę, nie muszą myśleć, trzymają się jej i uczą się tego wszystkiego, patrzą na posiłki, uczą się, jak je komponować, więc te podejście jest bardzo dobre, ale na takim etapie, bym powiedział, średnio zaawansowanym, ponieważ ma ono pewne minusy. No i minusem głównym takiego podejścia jest to, że nie możemy dowolnie sobie modyfikować diety, tak? Mamy dietę, musimy się jej trzymać. Czasem y, mamy jakieś odstępstwa w diecie, to też może być problematyczne, więc często te osoby nie wiedzą, co zamieniać. Te osoby też przyzwyczajają się do tego, że mają dietę, że mają rozpiskę i się jej w stu procentach albo tam w osiemdziesięciu procentach y, trzymają. To podejście jest ok, tak jak mówię, dla niektórych osób, ale wydaje mi się, że dużo większym, dużo fajniejszym podejściem może być kolejna rzecz, o której Ci powiem. Dieta zamiennikowa. Jest to forma diety, w której nie mamy diety na, na dwa tygodnie, na miesiąc, tylko mamy taką prostą rozpiskę, w której mamy propozycję posiłków, pod tym mamy zamienniki.
I te propozycje posiłków są oczywiście wyliczone na naszą kaloryczność diety, są dopasowane do nas. Pod tym mamy bardzo dużą listę zamienników i Ty jako osoba, która chce zmienić swoją sylwetkę, możesz sobie dowolnie wymieniać te zamienniki, dowolnie sobie je modyfikować i dosłownie jeść to, co Ci pasuje. Jaki jest największy plus tej diety, tego podejścia? To jest to, że właśnie masz te zamienniki. Jeżeli na śniadanie masz ochotę zjeść jajecznicę, to jesz jajecznicę. Jeżeli masz ochotę zjeść coś innego, to jesz coś innego. Czyli pojawia się większa swoboda trzymania się rozpiski, trzymania się diety niż w takim klasycznym podejściu dieta na tydzień, dieta na dwa tygodnie. Oczywiście są też minusy. Dla wielu osób minusem jest to, że trzeba trochę bardziej myśleć, bym powiedział. Czyli jeżeli dostajesz taką rozpiskę, no to musisz pokombinować, a to zamienię na to, a tu zjem to, a tu mi to może nie pasować, czyli już nie ma takiego, nie chcę powiedzieć bezmyślnego, ale już trzeba się troszkę zastanowić nad tym, trzeba to przeanalizować i wyciągać z tego wnioski. Według mnie to jest właśnie jedno z takich najfajniejszych podejść, bo jednocześnie uczy cię trzymać się diety, uczy cię konkretnych y, posiłków, ale daje ci też swobodę trzymania się tej diety. I ostatnie podejście, według mnie te podejście jest dla osób, bym powiedział, najbardziej zaawansowanych, to jest liczenie kalorii i całkowita swoboda w diecie. To jest podejście, w którym masz swój bilans kaloryczny, masz swoją ilość białka, tłuszczu, węglowodanów, jesz to, co ci pasuje, dopasowujesz sobie wszystko, trzymasz się tego bilansu, zmieniasz sylwetkę i wszystko pięknie i cacy. Ale to podejście ma też minusy. Według mnie to raczej nie jest podejście do osób początkujących, ponieważ jeżeli nie masz pojęcia o diecie, o zdrowiu, o zasadach zdrowego odżywiania, no to czegoś takiego ciężko jest się trzymać, ponieważ musisz to sobie dopasować sam albo ktoś ci to dopasuje. Bym powiedział, w takich przy osobach totalnie początkujących to, to jest bardzo ciężkie. I minus jest taki, że przy tym podejściu bardzo często nie zwracamy uwagi na zdrowie, albo no nawet nie da się zwrócić uwagi na zdrowie, ponieważ wszystko możemy sobie pozamieniać i nie wliczamy, nie wiem, mikroskładników, minerałów, jakby no to, to nigdy nie będzie takie stricte podejście zdrowotne. W takim podejściu często pojawia się trochę niezrozumienia i osoby myślą, że już wszystko można jeść, tylko się wliczy w bilans i jest super. No niestety nie do końca. Jeżeli zależy nam na zdrowiu, na długofalowych efektach, to nie chodzi tylko i wyłącznie o kalorie. Oczywiście kalorie są kluczowe, są najważniejsze, ale zjedzenie jednego posiłku, posiłku dziennie, tak, jakiegoś burgera, zapicie białkiem, to nie jest najlepsze rozwiązanie na przykład dla jelit, jeżeli mamy różne problemy zdrowotne, choroby. Te podejście może nam jeszcze bardziej narobić kłopotu. Więc dla osób chorych z różnymi eliminacjami w diecie uważam, że to nie jest najlepsze podejście. Właśnie pokazałem Ci cztery najważniejsze podejścia do diety.
I na odpowiednim etapie powinieneś wybrać odpowiednią rzecz dla siebie. Ja Ci mogę dać taką wskazówkę. Jeżeli jesteś osobą, która zaczyna, podejście nawykowe jest super. Jeżeli jesteś osobą, która chce iść z tym dalej, według mnie podejście dieta zamiennikowa jest super, plus na przykład normalna dieta też jest fajna i na ostatnim etapie mamy ten etap, powiedzmy, że liczenia kalorii. Jeżeli to robimy w trochę innej kolejności, mogą pojawić się problemy, jeżeli zaczynamy na przykład od liczenia kalorii. Oczywiście to jest tylko moje zdanie. Jeżeli my jako team pracujemy z kimś, bazujemy głównie na diecie zamiennikowej plus normalnej diecie. Oczywiście pracujemy też, edukujemy, czyli dbamy o budowanie nawyków, ale no, to jest taka rzecz dodatkowa, bo też liczymy, że osoba ma już jakieś nawyki. I jeżeli ktoś już jest na odpowiednim etapie, to na przykład przechodzimy do kalorii, do liczenia kalorii, makroskładników. Ale takie według mnie dwie najfajniejsze rzeczy to jest właśnie ta dieta zamiennikowa i dieta normalna. I jeżeli to połączymy, to mamy super efekty. To by było na tyle. Możesz mi dać znać w komentarzu, na jakim etapie ty jesteś, jakie podejście do diety stosujesz, co teraz robisz. Daj mi znać, jestem bardzo ciekawy.